Cześć, witam się w kolejnym odcinku. Właśnie sobie uzupełniłam paśniki. <laughs> Co tam, dziołcha? Właśnie sobie odsłoniłam sianko, żeby pooddychało. Tutaj tak odrobinę i wypuściłam szeryfa. To jest strażnik podwórka. <laughs> Trochę wolności dla króliczków. Nie, ziomuś? Właśnie rozrobiłam sobie mieszanki. Przyjechali znajomi z pizzą. I, i z godzinę temu miałam karmić i dopiero teraz śmigam karmić. Ale jak tutaj byli, to widziałam, że samiczka sobie... Aha, samiczka się narwała i budowała gniazdko tam. Tylko nie wiem, nie mogę namierzyć drugiego srokacza. Gdzie on się schował? Aha, nie. Aha, leży chyba pod nimi. Tak, widzę, dobra. Oj, sorry. <laughs> Leży pod nimi. A się zrobiło chłodniej, to samiczka zbudowała znowu gniazdko i się narwała. Dzisiaj mam w planach posprzątać tej samiczce i chyba eksmitować ją na tamtą część. A tutaj myślę, że dam Lusie, bo trochę tych maluchów ma. A jak odchowa, to trafi z powrotem do termozakątku. A tutaj będzie im po prostu wygodniej. No i Luśka przy okazji będzie miała też posprzątane. A tamta samiczka trafi sobie tutaj. A tutaj muszę jeszcze po tamtych posprzątać. Dzisiaj ostatni dzień przepajania na kokcydiozę. Tak zabezpieczająco dla króliczków. Cześć, głodomorku. Słucham, proszę pani. Dobrze się tu czujesz, co? No, ty będziesz pierwsza w kolejności do krycia. Ale myślę tak dopiero w połowie sierpnia, na spokojnie. Właśnie sobie odrobaczyłam tutaj całą ferajnę. Te samczyki również. I już teraz jestem na bieżąco. Teraz fajnie chłodno, chociaż dzisiaj jest bardzo duszno. Teraz czekam na skrzynkę i będę je sobie tatuować. Już im nadałam numery. Teraz tylko zatatuować. I w sumie hmm, chyba trzy sobie stąd zabiorę, żeby po prostu zrobić im więcej miejsca. I te trzy sobie schowam na tamtą klatkę. A jak mi się tutaj sianko opróżni, to sobie przyjdą tutaj. Tutaj Niunia też czeka.
Na nowy domek. A właściwie ciebie sobie mogę zważyć, bo tamte samiczki, które się sprzedały, to najmniejsza miała dwa osiemset, ale ona była po ślinotoku, więc udało mi się odratować i trzyma się, tylko ma mniejszą wagę. Nie wiem, czy będzie ładnie rosły, czy dorówna tamtym, chociaż powinna, ale to będzie raczej długo trwało. Może nie dorośnie do takiej wagi, jakiej powinna, ale szóstkę na pewno powinna mieć. No, a tutaj samczyk, jestem ciekawa, ile waży, bo tamte dwie to trzy dwieście, trzy trzysta i zobaczymy, ile teraz nasz młynarzyk ma i jak sobie daje radę z przybieraniem. No więc samczyk dwa sześćset, ale strasznie z niego wierci pięta, więc nie nagrałam, jak stoi na wadze. <laughs> Trochę się namęczyliśmy, ale dwa sześćset dużo, dużo słabiej, bo już nie liczę tej ze ślinotokiem, co miała wcześniej, tylko od tamtych porównu-, porównując do jego sióstr trzy dwieście, trzy trzysta, to on dwa sześćset to jednak jest mega różnica. Dlatego się nie opłaca ich trzymać, a ja je zostawiam na mięso. Chociaż też w sumie nie opłaca się za bardzo, bo widzicie, jak rośnie długo. T B to o wiele lepiej. <laughs> Chociaż ostatnio trzymałam największego z tego miotu i największego z tego miotu. Dwa tygodnie różnicy, a praktycznie są takiej samej wielkości. No ciekawe, jak będzie szedł z czasem. No w ogóle samiczkę sobie przeniosła gniazdo. <laughs> Bo na początku były po prawej stronie, później jakoś na środku, bo wyszły, bo było ciepło. A wczoraj zaczęła wić sobie gniazdko po lewej stronie i poprzerzucała maluchy tam. Więc <laughs> jeździ z gniazdem normalnie masakra. Ale teraz mają czystą słomę, bo im dałam, dościeliłam, a ona z tego sobie po prostu zrobiła gniazdo. Teraz maluchy sobie siedzą w cieplutkim, bo tak to były tak porozrzucane na środku, to tak się martwiłam, że te małe O S C, bo one strasznie pełzały wszędzie po całej klatce i się bałam, że po prostu dziś sobie cmykną. Ale teraz jak są w gniazdku, to o wiele lepiej. No właściwie to się rozpogodziło, bo padało. Więc mogę sobie posprzątać tą klatkę i tak naprawdę przerzucić już tamte O S C z pełnobarwną samicą. Ja ją za miesiąc raczej wystawię na sprzedaż, bo muszę sobie trochę mm, zmienić stado podstawowe, ponieważ mam wszystkie samice spokrewnione ze sobą, bo one są od dwóch sióstr, właśnie to jest jedna z nich, a ta pełnobarwna samiczka, która odchowuje młode, to jest jej siostra, a ta samiczka jest od tej samiczki i właściwie dlatego to tak wygląda, że wszystkie są spokrewnione, bo zostawiałam. Tamta samiczka na tamtej części to też jest od tej i po prostu muszę sobie, myślę, że dokupić jeszcze dwie fajne samice, ale muszę na nie najpierw nazbierać, więc Teraz wszystko, co będzie z młodych królików, najpierw pójdzie na transportery, a później pójdzie na jakieś dwie samiczki. I myślę, że może zakupię je sobie na wystawie, która będzie teraz w Koninie, o ile nie będzie odwołana z powodów pandemii, bo podobno na jesieni ma być kolejna fala, ale to przecież trzeba trochę powymyślać. Nie komentujmy tego. Mam nadzieję, że jednak się odbędzie ta wystawa, bo chciałabym pojechać, wystawić dwa króliki. Tylko mam nadzieję, że mój nie pojedzie do Niemiec, bo nie będzie miał mnie kto zawieźć. A chciałabym pojechać i może jeszcze z tą samiczką bym sobie pojechała na, poza konkursem, bo jest bardzo fajna, piękna jest. Zobaczymy, jaką by ocenkę dostała. Kurczę, nie wiem, czy nazbieram na cztery transportery, żeby samczyka też zabrać. Ale raczej fajnie by było chociaż te dwie O S C zabrać i właśnie jedną samiczkę tutaj o tą Alice. No zobaczymy, jak to w praniu wyjdzie, bo teraz już mam samiczek, właściwie praktycznie chyba na jeden transporter, ale nie wiem, czy mi się do jesieni zdążył zbierać, żeby zarobić na dwie fajne samiczki. Chyba będę musiała <laughs> wyłożyć ze swoich, a później mi się zwróci po królikach, które sprzedam. A później, jeżeli by była jakaś wystawa na wiosnę, to już bym pojechała z jej młodymi. Ale to nie wiem, czy z wszystkimi. Zobaczymy, co tam z nich wyrośnie. Właśnie przyszłam odłożyć wagę na miejsce. Kiciuś, a ty nie masz gdzie spać? Ja tu zawsze mam wiadra. <laughs> Teraz mam tam w tamtej części i cwaniaczek się wyłożył. Klateczka wysprzątana. Teraz lecę po słomę i zaraz przerzucę samiczkę z młodymi. Jak to ja? Wiecznie niezdecydowana. Właśnie zmieniłam zdanie. I ta pójdzie sobie na dół. A tutaj do góry trafią te papudraczki. No bo w sumie to nie będę biegać z całą ferajną w tej i we w te. Tylko po prostu jak sobie już urosną, to je odsadzę tutaj, a matka pójdzie z powrotem na swoją klatkę. A ta jest troszeczkę szersza i to im w zupełności powinno wystarczyć. No i teraz mają wszystkie znacznie więcej miejsca. Ogólnie te klatki, wszystkie tutaj w tym rzędzie, mają metr na metr. Tutaj jest osiemdziesiąt na metr i tutaj te dwie też miały być osiemdziesiąt na metr, ale tu jest siedemdziesiąt parę, a tu jest ponad osiemdziesiąt. Wyszło tak śmiesznie mężusiowi, więc ta klatka jest trochę większa od tej. Tutaj są malutkie, dlatego przeniosłam je tutaj i teraz mają znacznie więcej miejsca dla siebie. Będzie im dużo wygodniej. No i już sobie porządek zrobiłam.
U wszystkich królików tutaj, a tą kolejną część może jeszcze też ogarnę. Albo jutro. Może jutro. <laughs> No i właśnie się dowiedziałam, że kolega znajomego sobie kupił niebieskiego srokacza, więc nie muszę dla niego, więc nie muszę dla niego trzymać samczyka i sobie pójdzie razem z dziewczynami na sprzedaż. Powiem wam, że te tak strasznie się grzeją od siebie, że tam normalnie jest tak ciepło w środku, że ta miska nie jest nawet zimna, ona jest <laughs> cały czas ciepła. Trójkę tę, którą mi zostaną, sobie oddzielę, a ta czwórka, która jest na sprzedaż, sobie tutaj zostanie. No i przyszli sobie tutaj. Teraz nie będą się aż tak grzać, bo tam naprawdę było strasznie gorąco. Te papudraczki sobie u mnie zostaną. Tutaj są dwie samiczki i samczyk. Ale jeszcze później jak będę tatuować, to się upewnię, na, czy na pewno. <laughs> Pierwsze spacerki. <laughs> Przechadzka po klateczce. Dzień dobry. Sonia, czy ty będziesz cicho? <laughs> A tutaj się jakieś koteczki przykolegowały na moje sianko. Wesoła ferajna. Właśnie sobie ogarnęłam kwiatuchy, kupiłam doniczki, dokupiłam jeszcze jedną, bo jedna mi padła. I teraz ta będzie na, na tej części, ta też będzie na tej części i dwie na tamtej. Na razie jest na tym, ale jak się ogarnie haczyki, bo gdzieś były, tylko teraz nie mamy czasu, żeby szukać, to sobie mężuś przykręci i będą. Co mężuś robisz? Ja chcę to dalej, żeby mi to na głowę, jak będę szła, <laughs> żeby mi nie tarasowało drogi. Taki to ma dobrze. Właśnie sobie dałam wszystkim króliczkom sianko i sprzedała mi się Bela. Wstawiłam na sprzedaż, bo nie chcę, żeby się po prostu zmarnowało. A tutaj się zaparzy pod tą plandeką. Dziękuję za oglądanie. Dzięki za wszystkie łapki, bo naprawdę się fajnie staracie. Jest mi niezmiernie miło. <laughs> Mam nadzieję, że pod tym odcinkiem też wbijemy dużo łapek, żeby się trochę zasięgi poprawiły, bo już jest lepiej, ale jeszcze nie tak jak było przedtem. Więc liczę na Was. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.